Kurwa, tego jest tyle, że nie wiadomo od czego zacząć. Ja pierdolę. Masakra jakaś. Po drugim DevStreamie dostaliśmy jeszcze więcej informacji na temat zbliżającego się drugiego sezonu w Diablo cztery. Informacji jest popachy. Ogólnie są to dobre informacje w przeważającej części, ale nie obyło się również bez paru nerfów. Bliżej to opiszę w następnym filmiku. Również podzielę to na parę tematów i parę filmików w bardziej przystępnych odcinkach czasowych, żeby te filmy nie ciągnęły się jak flaki z olejem w nieskończoność, ale żeby każdemu przyjemnie się to oglądało. Na to wychodzi, że trzeba będzie przyzwyczaić się do tak dużych zmian prawdopodobnie w każdym kolejnym sezonie, na takie ilości informacji. Nie chcę być tutaj prorokiem, ale im więcej, tym lepiej. Od przybytku głowa nie boli, bo informacji mamy naprawdę w bród, dlatego zapraszam do omówienia najistotniejszych nowości w sezonie drugim, w sezonie krwi. Zapraszam. Po drugim DevStreamie dostaliśmy jeszcze więcej informacji na temat zbliżającego się drugiego sezonu w Diablo cztery. Informacje z popachy, ogólnie są to dobre informacje w przeważającej części, ale nie obyło się oczywiście bez paru nerfów. W dzisiejszym filmiku chciałbym omówić ogólnie aktualizację rozgrywki, zdobywanie doświadczenia, aktualizację właśnie tego salda, balance class, aktualizację przepustki bojowej, no i zobaczymy poprawki błędów. Na początek jeszcze małe ogłoszenia duszpasterskie. Zapraszam na mojego Discorda klanowego. Zachęcam do odwiedzenia zakładek z regulaminem, jak również zapoznaniem się z regulaminem przystąpienia do klanu. Tak, można przystąpić do klanu. Minimalne wymagania, które trzeba spełnić do przystąpienia do klanu, to oczywiście ukończone osiemnaście lat, posiadanie Discorda, czyli to się równa słuchawek z mikrofonem, jak również ukończony setny poziom dowolną postacią. Jest to mały próg wejścia ze względu na to, żeby ocenić zaangażowanie i wiedzę gracza, który będzie chciał przystąpić do klanu. Ale na Discorda zapraszam wszystkich chętnych do rozmowy, do wspólnej gry i do poznania ciekawych ludzi w tym imię. Na Discordzie udzielam się znacznie częściej niż na YouTube, także tam można złapać mnie prędzej, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Link do Discorda umieszczę pod opisem filmu. Także zapraszam serdecznie. Zacznę może teraz nietypowo trochę od glifów, paragonów. Dostajemy ich w sumie dziesięć na każdą postać po dwie. Może taki przykładowy tutaj dla druida, przeczytam taki może przykładowy dla druida. Mamy tutaj takie coś jak właśnie porażenie prądem, ale na pewno w grze będzie to jakoś inaczej opisane. W każdym razie chodzi o to, że w tym glifie za każde pięć punktów woli zakupionych w zasięgu twoje pioruny i tańczące jakieś błyskawice zadają tam ileś około czterdziestu, widełki są od około czterdziestu procent obrażeń i dodatkowe bonusy to wiadomo wrogowie uszkodzeni, czy tam Dotknięci błyskawicą lub tym tańczącym piorunem otrzymują o dwadzieścia procent zwiększone obrażenia na pięć sekund. I tutaj jest jeszcze na przykład taki tektoniczny też do druida. Glif tektoniczny za każde pięć zręczności zakupionych w zasięgu. Twoje ziemskie umiejętności zyskują między trzy a piętnaście procent obrażeń od uderzenia krytycznego i dodatkowy bonus zyskujesz piętnaście procent szansę na szczęśliwe trafienie. I tak jak mówiłem, każda postać będzie miała po dwa dodatkowe glify. I chciałbym tutaj zaznaczyć, że na razie w, w early game i w pierwszym sezonie mieliśmy maksymalny poziom, na który mogliśmy wylewelować dany glif, czyli te żółte glify, to był maksymalny poziom dwudziesty pierwszy. Teraz ten poziom będzie zwiększony, ale na razie jeszcze nie trafiłem tutaj nigdzie na informacje szczegółowe, na ile będzie zwiększony ten poziom. Gdzieś mi się tam obiło, że tylko chyba o dwa levele będzie zwiększony, no ale lepsze to niż nic. Także przejdźmy może do aktualizacji rozgrywki, czyli tutaj dostaliśmy tak, ogólnie w skrócie, czyli tutaj że ten kursor, to już wiadomo, ten kursor, dostaliśmy ikonę kursora, można sobie znaleźć w menu opcje y, ułatwień dostępu, dostaliśmy również sygnał dźwiękowy, aby sygnalizować, gdy jest w pobliżu na przykład przejście, drab-, y, drabina albo jakiś uszkodzony most, przez który będziemy mogli przeskoczyć. W interfejsie użytkownika dostaliśmy zmiany takie jak elementy w skrzynce w naszym staszu można oznaczyć jako ulubione, przedmioty oznaczone w ten sposób nie mogą być sprzedane ani odzyskiwane. Przedmioty w skrytce można teraz oznaczyć jako niechciane lub y, ulubione. Opcją, którą dostaliśmy, warto wspomnieć, to jest ten autorun, czyli dodanie automatycznego uruchamiania, czyli po, y, praktycznie jak to będzie działało po wciśnięciu związanego przycisku, gracz będzie mógł stale poruszać się w danym kierunku, w którym, y, w którym będziemy mieli kursor myszy skierowany w jakąś stronę, czyli dopóki nie będzie zainicjowana jakaś po prostu inna umiejętność. Teraz wiadomo, dostaliśmy powiadomienie, jeżeli chodzi o bossów świata, również efekty wizualne, które mamy oznaczone na mapie, jako na przykład piekielne przepływy, również będą widoczne na minimapie. Minimapa, wiadomo, została y, troszkę pomniejszona w celu wyświetlania szerszego obszaru. Na mapie dodano trzy nowe ikony dla skrzyń piekielnego przepływu, każde po jednym na biżuterię, zbroję i broń. Dodano dwa dodatkowe miejsca na postaci, czyli mamy w sumie teraz będziemy mogli mieć tych postaci dwanaście. Elementy takie w skład, które wchodzą, koszty czarowania, czyli będą teraz po prostu mniejsze. Przykładowo możemy takie podać rolowania, czyli rolek. Tutaj jest na przykład, to jest przykład podczas, mm, załóżmy, podczas czarowania rzadką różdżką starożytną, gdzie miała załóżmy siedemset pięćdziesiąt item power przedmiotu, czyli przed sezonem krwi, czyli pierwszy, pierwsze, pierwsza rolka to był koszt załóżmy pięćdziesiąt sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt sześć sztuk, pięćdziesiąt sześć tysięcy sztuk złota, wtedy druga rolka już dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące i trzecia zaklęcie trzysta trzydzieści trzy, a teraz podczas czarowa-, podczas rolowania w sezonie krwi pierwsza będzie miała sześćdziesiąt cztery tysiące, zaś drugie będzie miała sto dwadzieścia osiem, a trzecia sto dziewięćdziesiąt trzy. Dla porównania tamte były druga, za drugą dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące i trzysta trzydzieści osiem tysięcy, także te rolki będą troszkę znacznie mniejsze, będziemy tego złota mieli jednak więcej do rozdysponowania. Po zaczarowaniu legendarnej różdżki, na przykład Item Power osiemset, przed sezonem krwi mieliśmy na przykład sto sześćdziesiąt cztery tysiące sztuk złota. Teraz klejnoty, jeżeli chodzi o klejnoty, to nie będą już spadać ze, jako zwykłe klejnoty. Zamiast tego y, będą już wytwarzane tylko u jubilera. Również te klejnoty będzie można odzyskać z powrotem jako we, podzielone we fragmenty klejnotów u jubilera. To tak warto nadmienić jeszcze. Również tych liczba tych, tych fragmentów klejnotów będzie spadać rzadziej niż klejnoty ze zwykłych źródeł, ale częściej na przykład będzie to wylatywały te klejnoty ze skrytek szeptów. Także już skrytki szeptów będzie się opłacało tak czy siak w ogóle dla samego choćby levelowania. Także w skrócie te zdobywanie klejnotów do aktywnego działania gracza nie będzie pasywnie wypełniać twojego ekwipunku, znacznie zmniejszając obciążenie po prostu całej przestrzeni, czyli w skrócie, żeby nie będziemy za- zawalać sobie tyle naszego ekwipunku. Jak wiadomo, wprowadzono korekty dla łupów w każdym regionie świata, czyli będziemy załóżmy w, w trzecim regionie świata, to te mniejsze, które jakby leciały na przykład żółte nam przedmioty, czy jakieś białe, poziomu świata jeden czy dwa, to będą wylatywały już nam w formie materiałów rzemieślniczych. Także jak będziemy na poziomie świata cztery, a będą wypadywa- wylatywały nam jakieś y, mniejsze, z mniejszego poziomu świata, to one już będą wylatywały nam w formie właśnie tych y, materiałów rzemieślniczych. Także nie będzie co chwilę zbierania śmieci. Ułatwi to oczywiście, znowu nam przyspieszy to y, po prostu gameplay, ze względu na to, że tak żeśmy y, cały ekwipunek sobie za, y, nawalili, żeby się tylko teleportować do miasta, iść do kowala, przerobić to na materiały rzemieślnicze, albo iść do jakiegoś innego vendora, żeby to sprzedać. Teraz będziemy mieli to ułatwione, że po prostu będziemy to, od razu będą nam leciały po prostu materiały rzemieślnicze, a takie lepsze przedmioty, czy na danym, to będą dalej nam wylatywały i wtedy będzie można je po prostu sprzedać. Ale tak czy siak z kasą prawdopodobnie nie ma być problemu, ale to za chwilę przejdziemy do tego. Teraz lochy, krótko jeszcze o lochach wspomnę. I tutaj teleportacja, jak nam wiadomo, to już y, przenosi nas teraz już do teleportacja w mieście przenosi nas już bezpośrednio do lochu, a nie jeszcze przed jego loch, także zaoszczędza nam to jeden ekran ładowania, czyli też tym samym przyspiesza nam po prostu gameplay, czyli w skrócie teleportacja będzie teraz nas przenosiła do lochu, do wnętrza lochu, a zamiast teleportować nas przed jego wejście. Nightmare Sigile, czyli nasze koszmarne pieczęcie, będą teraz nagradzane po ukończeniu lochu koszmaru, a nie dopiero po pokonaniu ostatniego bossa, czy ostatniego potwora. Potwory w lochach pojawią się wcześniej zupełnie przy wejściu. Ma to na celu po prostu zmniejszenie nam niepotrzebnego łażenia w ta i we wta. Czyli od razu, żebyśmy weszli, jeb z buta i się zaraz napierdalali z potworami, a nie jeszcze tam wyczekiwali na jakieś y, srutututu. Bezpośrednie obrażenia od głównych afiksów można teraz pasywnie unikać, na przykład od tych pęcherzów krwi, czy od tego pulsu śmierci. Również trzeba będzie zwracać uwagę i uważać na to, na tych dźgaczy, którzy mogą nam zadać obrażenia w plecy. Będą e, zwiększone w, w, wtedy dla nas, dla naszą postać obrażenia. Trzeba będzie tego unikać, uważać. Pula śmierci, czyli ta pulsacyjna, nie będzie już uruchamiała się na potworach, które mają eksplozję śmierci, na przykład Przykłady to były właśnie te na tych pająkach na przykład. Taka czerwona, czerwona eksplozja była z ziemi i mogliśmy przez to na przykład zginąć. Te impulsy śmierci nie będą się już pojawiać jeden, jeden na drugim, tylko puls śmierci pojawia się tylko wtedy, gdy wokół potwora jest otwarta przestrzeń. Także to jest na pewno dobre. Co jeszcze z tych pułapek by można było tu nadmienić, to ten dryfujący cień. Nie wiem, czy kojarzycie, taka trwały czas trwania skrócono z pięciu sekund do trzech sekund, czyli, czyli skrócono po prostu jakby obrażenia od niego i czas odrodzenia zwiększył się o dwie sekundy. Burza tutaj, czyli tak zwana ta kopuła albo kopułka, jak myśmy to nazywali u nas z chłopakami na Discordzie. I tutaj to jest akurat dziwne, ale to już, to już wymieniałem. Warto tutaj by mi było nadmienić aktywności właśnie w endgame'ie, czyli czas pomiędzy wydarzeniami legionowymi, czyli te wydarzenia legionowe zostały skrócone z trzydziestu do dwudziestu pięciu minut. Wydarzenie Legionu będzie teraz powiązany cel z naszych szeptów. Zwiększono dodatkowe skalowanie życia potworów na wydarzeniach legionowych. Zobaczymy, jak się to będzie miało. Teraz szefowie świata to wiecie ogólnie z trzech, z sześciu do trzech i pół godziny będą się respić. Oczywiście wiadomo, trzeba było zwiększyć też, zwiększono maksymalny poziom życia danego World Bossa. Teraz będziemy mieli też powiadomienia. Oczywiście będzie, będzie to powiadomienie godzinne, czyli sześćdziesiąt minut przed. Później będzie w porównaniu z wcześniejszymi trzydziestoma minutami i gracze będą również powiadomieni na piętnaście minut przed pojawieniem się World Bossa. Także to jest też taka dobra, dobra informacja. Jeżeli chodzi o takie zmiany w stolicach, w miastach ogólnie, to okultysta wiadomo ma teraz sklep przy drzewie szeptów. Dodano również skrytki w każdej stolicy w mieście, czyli mamy teraz ogólnie cztery skrytki będą dostępne przy każdym vendorze, przy każdym ważnym vendorze. I też również dodano w małych miastach, gdzie są małe punkty, dodano również tam po skrytce, dlatego nie trzeba będzie się teraz teleportować do tych głównych miast, tylko będzie można korzystać ze skrytki w jakimś danym małym mieście. Potwory to tutaj w sumie ograniczę się w sumie do tego tylko na tych poziomach świata, czyli World Tier jeden i dwa poziomy to wiadomo od jeden do pięćdziesięciu będą miały potwory, World Tier trzy będą potwory poziomu minimalnie pięćdziesiątego piątego, maksymalnie siedemdziesiątego poziomu. No i na World Tier cztery potwory dostanią potwory co najmniej na poziomie siedemdziesiątym piątym, maksymalnie na setnym levelu. Teraz jeżeli chodzi o doświadczenie, o zdobywanie doświadczenia, czyli teraz kadzidło, bo prędzej nie miały takiej funkcji, dostaną premię do doświadczenia, utrzymują się również po śmierci naszej postaci. Oczywiście wiadomo, nie tyczy się to hardkorowej. Premie do doświadczenia zdobywanie w drużynie i za grę na najwyższych poziomach świata zostały zwielokrotnione, aby zwiększyć skuteczność po prostu w farmieniu tego levelu w dalszej części gry. I doświadczenie zdobywane przy zabijaniu potworów wyższego poziomu zostało również znacznie zwiększone. Na przykład przykładowe wartości mogę tutaj podać, ym, poziomy na przykład od jeden do pięćdziesięciu potwory. Przykładowe wartości doświadczenia zdobywanego ze zwykłego potwora tutaj, czyli mieliśmy przed bonusami, czyli od jeden do pięćdziesięciu bez zmian. Na poziomie pięćdziesiątym piątym Poprzednio na przykład było trzysta siedemdziesiąt, a teraz dostaniemy czterysta dwadzieścia pięć. No i tak dalej, i tak dalej będą zdobywane. Również zwiększono nagrody doświadczenia za ukończenie poszczególnych szeptów i e, również ponurych przysług i otwarcie skrzyń z piekielnego przypływu. I na przykład otwieranie skrzyń na Helltide'ach na poziomie trzecim świata trzysta siedemdziesiąt pięć procent za otwarcie skrzyni i na World Tier cztery siedemset pięćdziesiąt procent. Także będzie, teraz oni będą chcieli, również levelowanie będzie się opłacało, żeby na tych, na tych Helltide'ach uczestniczyć jednak i otwierać, szukać, farmić tyle tych popiołów, żebyśmy mogli po prostu otwierać sobie te skrzynie i dzięki otwieraniu tym skrzyniom będziemy, będziemy zdobywać coraz wyższy poziom doświadczenia. Nagrody za oddanie tych ponurych przygód, czyli World Tier jeden i dwa dwieście procent mamy, a później na World Tier trzy i cztery mamy siedemnaście i jedenaście procent. Warto krótko nadmienić jeszcze nagrody za, za wykonywanie tych zadań pobocznych zostały też ulepszone w celu skalowania wraz z, z wyższymi poziomami świata, czyli, czyli na przykład z, zostały zwiększone zdobywanie tych zasłoniętych kryształów, czyli to są te nasze materiały rzemieślnicze. Również będziemy odzyskiwać ze skrytek odzysku, nieznacznie zwiększoną liczbę rzadkich skór i rzadkich rud ze skał odzysku. Co jeszcze bym mógł do tego dodać? Efekty różnych pułapek teraz na świecie zostały to również skorygowane. Jeżeli chodzi teraz o te podstawowe, unikalne przedmioty, takie jak tasak rzeźnika, czy ten uścisk matki, czy pięść losu, ogólnie, co po niektórych tych, które zadają obrażenia, to zwiększono obrażenie, na przykład przyrost, jeżeli chodzi o te rękawice na przykład, które zadawały od mrozu, teraz będą miały zwiększone o siedemdziesiąt pięć, o siedemdziesiąt procent, tego mrozu zwiększono siedemdziesiąt procent, afiks obrażeń zimna zastąpiono afiksem szybkości ataku. Warto powiedzieć jeszcze o tych poprawkach błędów, bo nikt może o nich nie wspomina, a wam powiem, że jak to czytam, jeżeli naprawiono takie poprawki błędów jak gra kooperacyjna, ile było takich błędów, oczywiście nie wszyscy gracze mogli tego doświadczyć, ale na przykład naprawiono błąd, który powodował, że gracz nie mógł zostać zaproszony do żadnej innej drużyny, jeżeli inna osoba z jego drużyny rozwiązała drużynę. Ja na przykład takiego błędu doświadczyłem. Ogólnie w lochach są poprawione błędy, w wydarzeniach, w szeptach, w rozgrywce, w elementach jeszcze na przykład usunięto błąd, na skutek którego nie można było ratować amuletu ochronnego Vigo, na przykład takie były błędy w twierdzach. W twierdzach na przykład naprawiono wiele przypadków, naprawiono błąd, na skutek którego gracze mogli atakować potwory bez odwetu z drugiej strony, na przykład w questach, interfejsie użytkownika usunięto na przykład problem, który powodował, że eliksir, maksymalny wzrost żywotności wynosił do trzydziestu procent, podczas gdy rzeczywiste wynosiło dwadzieścia procent. Także na, naprawdę masę, masę błędów poprawili. Jeszcze raz powtórzę, w, w interfejsie użytkownika, w questach, w twierdzach, w, w elementach różnych i rozmaite w rozgrywce, w wydarzeniach i szeptach, w lochach i w grze kooperacyjnej. Także naprawdę tych błędów, poprawek tych błędów jest naprawdę mnóstwo. Także to był taki krótki filmik poglądowy. Oczywiście tych zmian można by było czytać, czytać i czytać. Ogólnie podsumowując, mamy dodane parę boostów na, na każdą postać, mamy zwiększoną ilość tych zmienionych mocy legendarnych, zmienionych przedmiotów unikatowych. Teraz będziemy po prostu latać do danego bossa, żeby farmić dany przedmiot, ale to mówię, to już omawiałem w poprzednich filmikach. Dostaliśmy też tego lekkiego nerfa, także to by było ogólnie tyle. Takie podsumowania, podsumowania. W każdym bądź razie dzięki wam, dzięki za uwagę. Zapraszam do moich następnych materiałów. Jeżeli materiał się spodobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał po więcej i dodaj również jakiś komentarz od siebie. Także to by było na tyle z mojej strony. Zapraszam do następnych materiałów i pozdrawiam wszystkich. Cześć.